Zrobiłem dwie, zrobiłem cztery, a widzę tu jeszcze po kilka gwiazd. Była na nie, nie lubię ściemy, sukę zawijam jak kapitan Hak. Nie gap się psie, Majki to szeryf, tak poklepany jak Kuba Ciska. Spełniam jej sen, o spodniach seli, morda się krzywi, bo wleciał jej kwas. Jak Mario Bros, walę w rurę całą noc. Czysty koks, zimny sztok, kurwa wierci to jak Bosch. Nie śpi wawa, nie śpi płot, potopimy cały sos. Jak Kate Moss, walę w los, póki nie skończy się lot. Jak Mario Bros.
Fryzura u najlepszego barbera w kraju, ale ty o tym nie wiesz, bo zawsze pod kominiarą. Mówili mi, że pieniądze szczęścia nie dają, dlatego jestem smutny, kiedy wsiadam do Lambo. Zjeżdża seta, potem seta, potem seta, cały bar. Dzisiaj jestem alkoholem, pij wszystko, co mi dasz. Głupie suki są zazdrosne, bo chcą umieć tak jak ja. Ja porobiony na hotel, zawijam dupę i skład.